Siema, z tej strony MiViXiS i witam was w kolejnym odcinku z DBD. Lecimy killerem, dzisiaj na celowniku Nemesis. Mój build, no to typowo pod taki trochę endgame, żeby jak najdłużej gierka trwała. Czyli na początku Corrupt, blokuje 3 najdalsze geny. Lethal, żeby wiedzieć, gdzie pójść, żeby jak najwięcej tych hitów macek dostać. No Way Out, czyli za każdy token po powieszeniu każdego surwa dostaję token i za każdy token dostaję dodatkowe sekundy do zablokowanych bram, bo ten perk właśnie to umożliwia. I jeszcze Grim Embrace, czyli tak samo jak z No Way Outem, tylko zamiast blokować później bramy, to po powieszeniu kogoś na hooku pierwszy raz, po odejściu od niego, tam o ile? Tutaj chyba nie ma ile trzeba a nie, 16 metrów trzeba odejść. Po tym się blokują wszystkie generatory na mapie na 10 sekund, a ostatni hook, ten token, daje mi aż 40 sekund blokady wszystkich genów i jeszcze widzę obsesję na 6 sekund, co w połączeniu z letalem będzie mi dawało 8. I jeśli chodzi o moje addony. Tutaj nie wiem, czemu przez moje teksturpaki jest na żółto, ale to jest zielony addon, który działa tak, że jeśli hitnę surwa, który nie ma tego statusu jeszcze, to dostaje o 16% więcej tego levela macki, a jeśli są już zarażeni, no to dostaje 50% więcej. I jeszcze drugi addon niebieski, mnie to ciężko przez gardło przechodzi. Działa tak, że surwy są wolniejsze jeszcze o sekundę po trafieniu przeze mnie tą macką. No i oczywiście Blood Pointsy, bo jest Blood Hunt. Za 3 dni wychodzi Springtrap, więc muszę zbierać Blood Pointsy, więc lecimy. Batham. No nie wiem, czy to jest taka fajna mapa na Nemesisa. Tam jest dwójka. I gdzie jest ostatni? Żeby już jakiś z tym perkiem od Jeffa. Ja nie muszę bardziej się skupiać na M1-ach. Ciebie tylko jeszcze wezmę, zaatakuję macką. I ciebie dostawiam. Jeszcze ciebie pogonię. Jest fajnie. Kurczę bela mortadela. Dobra, już z tym corruptem. Zaraz i tak wszystkie geny będą zablokowane przez Grim Embrace'a. Geny różne robią.
Dobra, <laughs> trafiony jakimś cudem. Zawróci. A. A ty gdzie idziesz? Ajajaj. Dobra, gonię ciebie. Wait, what? Ona tam za rogiem była. Właśnie tak dziwnie ślady się pokazały na ścianie. I właśnie byłem zdziwiony, że może coś na okno zawróciła dziwnie czy coś. Dobra, tutaj już to otworzę. I to. Żeby na przyszłość było. I idę w tą stronę, bo tutaj jest sporo gen zrobiony. Ktoś go robi. Francis. Już nie muszę maską niby atakować, bo i tak już na trzeci poziom mam. Tutaj kopnę, żeby się regresował. I tam się leczą. Idą w tą stronę. Tego nie można rozwalać. Tutaj jest. No i co, dopiero się wyhealowałeś tego efektu i znowu go masz. No nie? Tu za szkoda. To zombiak. Myślę, że to jakiś surw ranny. Trzeba ją tutaj tak odciąć. No i zobaczymy, czy mogę tak. Widziałem, że można przechwycić jakieś małe obiekty, ale przez coś takiego to nie wiedziałem, że można hitnąć. Tutaj jest nadal Francis. I nie trafiłem. Gdyby było to trochę dłuższe, to bym trafił. Teraz już trafię, no ale dead hard. Ja w sumie go zostawię, nie ma co go gonić. Tutaj robię tego gena. Ciebie chcę.
Skoczył przez okno? Nie? Ajajaj, ale przecież coś takiego już nie dało rady. Aha, jak kucnie, to też można. Chodź. A, innego zrobili. Dwa naraz. No nie jest zbyt fajnie. Teraz będzie ostatni stack mojego Grim Embrace'a. Tutaj ją powieszę. Tutaj od razu paletkę zniszczę. Gdzie jest obsesja? Bo jej nie widzę. A. Witam. Nie, no nie będę się tak bawił. Jakiś kuźwa farmienie punktów. Pójdę tam, bo tam się wyleczył Francis. I on może gdzieś tutaj być. Tutaj robią. Trafiona. Ona się cofnęła tutaj. Oj, leave. No przidropuje wszystko. Nie będziesz mi zrzucał. W sumie mogłem jej dać zrzucić tą paletę. Tutaj coś robią. Idę się zobaczyć. Tutaj też jest boon.
No, ty będziesz musiał się mendować. Bomboklat. <laughs> I ząbek ją powalił. Dobra. Francis. Francis pewnie gdzieś tam jest. No właśnie, on robi tego gena. Albo przynajmniej robił. Tutaj nic nie słychać. A nie, robi. To też jest robiony. Ty masz Dead Harda. Muszę o tym pamiętać. Skrzynka się by the way zrespiła. Na okno chyba zdążysz. Właśnie. No, ja sobie kopnę tutaj. I sobie pójdę za tobą. No i ty idziesz mi tutaj. A ty idziesz tam dalej, ty idziesz do maina. Tutaj gena robią. Dobra, od drugiej strony, tutaj jeszcze muszę kopnąć. Serio, ty idziesz do tego gena. Dobra, tutaj jest hak. Ej, bo jak oni mi jeszcze wykręcą innego gena, to będzie niedobrze. Tutaj się regresuje, tak? Regresuje. Dobra. Ja jeszcze tylko tutaj zniszczę paletę. Tam nie jest robiony, więc muszę iść do tamtego, bo tamten był cokolwiek robiony.
Zombiaki nie mają na nikogo triggera. Tutaj jest cisza. Więc jeśli nie robią tam, to może szybko się do tamtego cofnąć i go patrolować. Bunt w piwnicy? Bunt w piwnicy prawdopodobnie. Prawdopodobnie za tą ścianą. Dokładnie. Jak już dorwę Francisa, to już powinno być po grze. Ty masz Dead Harda. Nie wiem, czemu nie użył. Dobra, idziemy do tego gena zobaczyć. Nie, nadal się regresuje. To teraz idziemy znowu tam. Do szaka. Tutaj też cisza. Czy był jakiś addon? Na hatcha nie było. No i tak zacznę tutaj. No jest tutaj, się zrespił. No i dobra, gdzie ty pójdziesz? Jeszcze mam No Way Outa. Więc kupi mi czas. Ja ją tam widziałem? Nie, to był chyba tylko jakiś Firefox. Ty nie masz triggera. Ty jesteś tutaj za to. No właśnie, to <laughs> jednak ciebie widziałem. No otwieraj. Będziesz miała zdziwienie. No właśnie. Nawet nie dożyjesz. Żeby nie marnować czasu, już po prostu skończmy to.
No więc dzięki za oglądanie, lajkujcie, subskrybujcie i widzimy się w następnych odcinkach. Cześć.